Od dłuższego czasu czekałem na update Endu, ale ostatnia aktualizacja wprowadziła ogólne zmiany do gry. A z aktualizacji wymiarów doczekaliśmy się tylko Netheru, więc wgrałem 25 modyfikacji, które zmieniły cały End, dzieląc go na 20 biomów. Ponadto w tym wymiarze wszystko jest przeciwko mnie i będę musiał przetrwać, co w moim przypadku niekoniecznie jest łatwe.
Miałem taktycznie do tego podchodzić, mam pół serca!
Ostatnio na moim kanale wbiliście 300 subskrypcji, gdzie zaledwie przy ostatnim odcinku było ich 240. Tempo macie szybkie, więc go nie zwalniamy i lecimy po kolejną setkę aż do osiągnięcia celu 1000 subskrypcji. Ale przed tym celem muszę zmierzyć się z Endem, a to właśnie w nim na początku musiałem zmierzyć się z wyzwaniem pozyskania itemów.
Wow, serio zrespiłem się na drzewie? Dobra, robimy sobie tulsy, jak jest tu drzewo w ogóle na tym biomie.
Które udało mi się zdobyć i od razu przetestować, ponieważ wraz z początkiem zaatakował mnie pierwszy z napotkanych potworów. Stop! Pamiętacie, jak mówiłem wam, żebyście zapamiętali to logo? To ono trafiło na okładkę mojego serwera Discord, na który chciałbym was serdecznie zaprosić. Cały serwer jest zrobiony w estetyczny i czytelny sposób, tak aby każdy mógł się w nim odnaleźć. Jak sama nazwa mówi, jest to serwer graczy, dlatego pomimo głównego przeznaczenia dla mojej widowni, możesz tam zaprosić dowolną osobę pod warunkiem przestrzegania regulaminu. Na serwerze znajdziesz wiele kanałów głosowych o różnych ograniczeniach osób, jak i ładnie podzielone kategorie, więc link do serwera znajdziesz w opisie, no i baw się dobrze.
Ej, co to jest? Co to jest? Nie, nie! Zostaw mnie, kurde! Ej, nie mogę, co jest? Nie mogę się ruszać! Nie, wyjdź! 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 Nie, co to za boss? Won, to jest moje drzewo, won, won, won! Ho! To jest moje drzewo! On chce przejąć moje drzewo!
Potwór, którego napotkałem, to nieco zmutowany enderman z żółtą plamą na sobie, którą strzela. To właśnie on prawie pozbawił mnie życia, przejmując moje drzewo, którego finalnie mnie pozbawił i zabił.
Jezu, jak się gościa wystraszyłem! Co to za bossy jakieś tu są? Nie no, ja muszę stąd uciekać! Dobra, zbieram drzewo, zbieram drzewo! Nie, nie ma co zbierać! Nie, kurde, umarłem z początkiem.
Moje itemy po części odzyskałem, czyli drewniany kilof, który i tak straciłem, ponieważ potwór postanowił mnie dalej gonić.
Nie, kurde, narratora włączyłem, dobra, mam moje itemy, w sensie, kurde, kilof. Nie, goni mnie, goni mnie. Zostawił? Nie, kurde, teleportują się do mnie. Wyjdź, wyjdź, ała, nie, kurde, to jest trudne.
55 was saying watching.
Potwór mnie zabił, ale nie dałem mu za wygraną. Postanowiłem zacząć grę od nowa.
Znowu zrespiłem się na drzewie i tym razem podejdę do tego taktycznie. Zbiorę sobie kilka kawałków drewna, tak żeby siebie nie odsłaniać. Zrobię sobie tulsy i z drewnianą siekierką pójdę uciekać z tego miejsca, bo tutaj naprawdę jest tragedia z przeżyciem. Wszystko mnie atakuje. No kurde, jak on mnie bije! On kwasem jakimś! Widzieliście, ja nawet zasłonię. Ja muszę shiftować ciągle? Dobra, a jakbym się tak zabudował troszkę?
Pomimo zabudowania znalazł mnie i tym razem bez litości zabił.
Nie, ja widzę go. Głowa mu pulsuje! Nie, dobra, miałem taktycznie do tego podchodzić, mam pół serca!
<laughs> Nie dam rady.
Po kolejnej śmierci przyszedł czas na skuteczną taktykę, czyli jak najszybsze zrobienie drewnianych itemów i walkę.
Dobra, zrespiłem się obok na wyspie, gdzie są dwa zwykłe endermany i z daleka, dobra, trzy zwykłe endermany z daleka od tego całego bagna, który tam jest. I mamy tu drzewo, więc spróbuję zrobić itemy z daleka od tego chaosu, który tam był.
Jednak podczas kraftowania toolsów przyszedł czas na ucieczkę. Jeden z endermanów rzucił się na mnie i postanowił gonić.
Kurde, won! Nie! Won! Wyjdź! Uciekam! Nie! Odejdź! Nie wal we mnie. Dobra, idę tutaj na spokojnie. Kurde, to naprawdę jest ciężko. Wydawało mi się, że będzie tu łatwiej. Czym ty jesteś w ogóle, no? Latawiec, chłopco. Nie! Nie, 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 nie! Spojrzałem chyba na Endermana. Nie.
W pewnym momencie niechcący spojrzałem na jednego z nich i od razu zacząłem ucieczkę, ale usłyszałem ten charakterystyczny dźwięk.
Nie! Tepie się! Tepa się do mnie, tepa się do mnie! Tepa się! Odejdź! Nie, ja tam wracam znowu. Kurde! Zostaw! Odejdź! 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 Dobra, sobie pójdę tędy.
Kiedy już myślałem, że to będzie koniec i znowu umrę,
Dobra, chyba przed nimi uciekłem.
udało mi się uciec.
Dobra, okrążyłem sobie całą tą wyspę i te typy chyba się zdespawniły, więc dopóki ich jeszcze nie ma, pozbieram sobie trochę tego drewna, tak żeby móc się zabudowywać gdzieś.
Kolejną taktyką, jaką obrałem, było zbudowanie nad głową daszku na dwie kratki, tak aby Enderman o wysokości 3 bloków nie mógł mnie uderzyć.
Dobra, zrobiłem sobie taki mały daszek, żeby w razie W te endermany zabijać, które są na 3 bloki.
Okazało się, że to skuteczna taktyka, a daszek zmienił się w moją tymczasową bazę.
Więc moja tymczasowa baza wygląda w ten sposób. O, widzicie? Jest taki delikwent i on próbuje mnie zaatakować, ale on jest na 3 bloki, więc się tu nie mieści. Dobra, wkopałem się tu, no i teraz mam sposób, by je zabijać.
Jednakże utknąłem w niej z dwoma sercami totalnie bez jedzenia.
Bez kitu, co ja mam zrobić teraz bez jedzenia?
W tym momencie zobaczyłem, że z Endermana wydropiło zgniłe mięso, które totalnie odmieniło moją sytuację. To właśnie ono sprawiło, że miałem pożywienie oraz szansę na przeżycie. Jednakże mięsa nie zebrałem od razu, a Enderman z żółtą plamą na sobie wrócił.
O, kolejny przyszedł i widzę jeszcze tego z żółtym gównem na... Nie! On atakuje!
Mając wcześniej raptem dwa serca, skończyłem teraz z połową.
Pół serca! Pół serca! Pół serca! Nie! Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Ja nie mogę.
Wpadłem w ogromną panikę i będąc maksymalnie bezpiecznym, powiększyłem swoją bazę oraz czaiłem się na mojego zabójcę.
Nie, nie dropnął tym razem jedzenia.
Minął dzień, dwa, a nawet trzy, zanim powróciłem na świat. Ale to właśnie po powrocie udało mi się rozbudować bazę, która finalnie wygląda w ten sposób i spełnia swoją funkcję.
Dobra, spełnia swoją funkcję. Funkcję, którą jest ochrona. W ten sposób, który właśnie wam pokazałem, zdobyłem właśnie kilka jedzonek. Dobra, czy on tak podejdzie, jak ja na niego spojrzę? Generalnie to wydaje... Nie! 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 Kurde!
No weź, tak blisko byłem! Ale jestem zły. Zły na siebie, na wszystko. Miałem zaprezentować, umarłem na hita. Miałem jedzenie, toolsy i wszystko.
Po dosyć głupiej śmierci postanowiłem odzyskać moje itemy.
Dobra, potrzebuję tylko kilofu, żeby wykopać jeden blok i dostać się do miejsca, w którym byłem, no bo tam leżą całe moje itemy. Na szczęście zrespiłem znowu się na tej samej wysepce. Są, dobra, mamy moje itemy, jest exp, jest wszystko okej. W sumie może to i dobrze, że zginąłem, dobra, mam wszystkie toolsy i pierwszy level. No i z racji tego, iż mam pełne HP, a z pełnym HP miałem plan, żeby stąd wyjść, no to zrobię to, wydaje mi się, że od razu, czyli po prostu wykopuję to, no i stąd idę.
Niestety po wyjściu z bazy ponownie zostałem uciekającym.
No bo bez sensu tu siedzieć, skoro o kurde, nie! Nie, no i znowu tu idzie, kurde! No co za dziad mnie goni! Nie strzelaj do mnie! Zostaw! Parkour! Parkour! Dobra, nie, no kurde, żulisiu! Jeden, ty niedorobiony, wyjdź! Ech, no. Oczywiście standardowo wszystko mnie bije! No i 20 śmierci.
W pewnym momencie w oczy rzucił mi się blok innego koloru.
Moim głównym celem... O, co to za różowo się świeci? Ej, dobra, zrobię jednak ten kill off.
Okazało się, że jest to odpowiednik kamienia, dzięki któremu moje drewniane itemy mogę wymienić na kamienne.
Generalnie moim celem jest aktualnie, żeby znaleźć odpowiednik kamienia, z którego mógłbym sobie zrobić kamienne itemy. No i to jest jakiś flawolit. Dobra, zobaczymy, czy z flawolitu mogę sobie coś zrobić. Mogę łopatę kamienną zrobić, dobra, mamy kamień, kurde, czyli jest odpowiednik tego.
Ale kamiennych itemów nie miałem, ponieważ standardowo coś musiało mi przeszkodzić.
Nie. Kurde, uparty jesteś, won dziadzie ty jeden. Nie no, muszę go zabić. Ej, łatwo z nim. Ej, ma łatwo z nim, coś dropło z niego. Mam jego oko, nie było z nim trudno, więc na spokojnie, czyli nie muszę się ich bać. Idę tutaj. Do mojego craftingu! Pół serca! Wejdź! Jest, udało się! Ma pół serca! Nie! Nie mogę dać się trafić! Ile ich tu jest? Tracę itemy, tracę itemy! Nie stracę itemów, zjem! Zjem! Nie dostałem zatrucia i tak zginąłem, ale było blisko.
Ciągle umierałem, a moja gra polegała na uciekaniu i nie daniu się zabić. Dlatego chciałem jak najszybciej opuścić to miejsce.
To wydaje mi się, że jak pójdę dalej, mogę znaleźć inny biom. Ej, przecież tu są endermany. O ła, kurde, jaki agresywny. Dobra, czyli mam pożądany przeze mnie item, czyli perłę.
Naturalnie End składa się z wysepek większych lub mniejszych. Celem chodzenia po Endzie jest przedostawanie się na kolejne wyspy, gdzie do tego można stosować dwie taktyki. Pierwsza z nich to standardowe budowanie mostu, a druga to teleportacja. To właśnie do drugiego sposobu potrzebowałem perły.
Dobra, pozbierałem sobie trochę tego jedzenia, mam 4 rotten flesze, więc zjem je, no i poczekam, aż mi się wygenerują serca, żeby przedostać się na tą wyspę przede mną.
Podczas tego, gdy moje serca się odnawiały, postanowiłem zacząć powoli przebudowywać się bliżej kolejnej wyspy, ale w trakcie tego towarzyszył mi on.
O nie, no mówiłem, że na niego trafię. Siedzi tam. Oto gówno z tego mojego przejścia.
Dobra, jestem już bliżej wyspy. Wydaje mi się, że jestem już w sumie na tej wyspie, więc zobaczmy, jak mamy daleko do głównej wyspy. Dobra, jolo, rzucam perłę! Na wyspie działa się totalna dzicz. Ciągle umierałem, tracąc itemy i nie miałem żadnego planu działania.
I od razu uciekam! Nie no kurde, widzicie, jaki on jest żul?
I znowu na mościk. Dobra, aktualnie staram się przed każdym uciec. Nie mam moich itemów. Dobra, jestem tutaj. Królem życia, mnie atakuje i umieram. Nie ma... No co to jest? Dobra, co ja mam teraz zrobić? Generalnie muszę przedostać się na tamtą wyspę, ponieważ tam są dalej moje itemy, których nie jestem w stanie w ogóle w żaden sposób odzyskać.
Widzę, że nie radzisz sobie za dobrze w nowym wymiarze.
Co? Gdzie ty jesteś? Skąd ty do mnie mówisz?
Spójrz w górę.
Co? Kim ty jesteś? Jak się tam znalazłeś? Co ty tu w ogóle robisz? Sam tu jestem.
Twoje pytania nie mają znaczenia. Jestem swego rodzaju przyjacielem. Obserwowałem twoją przygodę od samego początku, od kiedy się tu pojawiłeś. Postanowiłem, że coś ci pokażę.
Co takiego? Co chcesz mi pokazać?
Coś, co może cię zainteresować.
Gdzie my jesteśmy? Co to jest?
To mój dom. Mieszkam tu od lat. Chodź, rozgość się, ja jeszcze muszę coś załatwić.
Dobra, poszedł. Nie wiem, co to jest, gdzie on mnie zabrał. No skoro mówił, że mam się rozgościć, no to idę na górę. Dobra, wszedłem na górę, generalnie to jest jakieś... O kurde, to jest wszystko jego? Co to są za... To jest jakiś zasrany wielki labirynt. Nie wiem, ale jest tu w ogóle bardzo ładnie.
Jak?
Ło. No, generalnie to masz zarąbiste miejsce na bazę, mordo.
Niestety muszę cię zmartwić, ale zaraz się wszystkiego dowiesz.
Nie, co ty? Gdzie ja jestem? Co jest? Nie, zamknął mnie! Co ja mam teraz zrobić? Mam jedno serce. Te kraty nie wyglądają na najnowsze, spróbuję je zniszczyć. Może uda mi się jakoś stąd wydostać. Dobra, jeszcze trochę. Jest! Udało mi się, dobra, wydostałem się stąd. Są tu jakieś skrzynki, co on robił to za magazyn? Nie wiem, może coś w nich jest. Jakieś śmieci. Nic ciekawego, może jest tego więcej. Dobra, tu jakieś są skrzynki. Jest, dobra, mam jakieś jedzenie.
Co jest jego set?
Nie, dobra. Wygrałem życie. Teraz z nim na pewno wygram. Zakładam to od razu, mam tarczę i jego seta całego. Gościu, nie no, idę do ciebie. Idąc dalej korytarzem, znalazłem zejście na dół. Dobra, mamy jakieś zejście na dół. Wchodzę tu. Ała, co to jest? Coś tu jest. Co ty tu robisz?
Czekałem tutaj na ciebie. Wiedziałem, że tu przyjdziesz, ale nie wiedziałem, że w mojej zbroi.
Co to jest?
To jest oko Enderu. Dzięki niemu dostałem się do tego świata. Zapewne ty też.
Czekaj, czekaj, co? Przypominam coś sobie. Czekaj, czekaj. Czy to ty byłeś w Netherze?
Tak.
Ale dzisiejszego dnia role się odwrócą. Ja zabiję ciebie.
Nie, nie ma nawet takiej możliwości. Mam ten sam set co ty, mam twojego seta, twoje itemy. Tym razem z tobą wygram. Lawa cię nie pokonała, bo byłeś, żyłeś w tym świecie. Ale to jest totalnie inny wymiar. Tak samo inny dla mnie, jak i dla ciebie.
Tylko że jest taka mała sprawa. Jak ciebie pokonam, użyję tego oka, żeby zniszczyć twój świat.
Jak to działa?
To oko prowadzi do tego świata, ale to nie jest jedyna jego właściwość. Dzięki niemu też można i niszczyć inne światy równoległe. Takie jakie... Kurde! Ale dosyć tego gadania. Chcę zniszczyć twój świat, ale najpierw muszę zniszczyć ciebie.
Nie. Nie, nie. Nie pozwolę ci na to! Co, tu był jakiś tunel?
Może jesteś silniejszy, ale ja za to jestem mądrzejszy.
Nie, nie, co? Co? Gdzie ty jesteś? Tu jest jakieś wyjście, nie mów, że ty... Nie.
To twój koniec!
Co jest? Co to jest? Gdzie ja jestem?
Nie chcę cię zabijać, ale też nie chcę, żebyś wchodził mi w drogę.
Co? Nie.
Daję ci ostatnią szansę.
Gdzie są moje wszystkie rzeczy? Co z nimi zrobiłeś?
Zabrałem je, żebyś mi już więcej nie przeszkodził. Masz tam wejść, inaczej cię zabiję. Masz tam wejść.
Nie, do czego to prowadzi? Co to jest?
Sam się przekonasz.
Nie.
3,
Nie. Nie.
2,
Nie. Nie, dobra, dobra! Dopilnuję tego, żebyś nie wrócił.
Przecież ty miałeś spać.
A.